Jaki jest najlepszy sposób na ukrycie prawdy? Od dawien dawna ludzie mieli różne tajemnice, które chcieli ukryć przed opinią publiczną. Czy były to tajemnice rządowe, czy jakieś tajne zakony, stowarzyszenia? Ludzie starali się za wszelką cenę je ukryć, aby nikt o nich nie wiedział, by pozostały tajne. Jednak czy robili to na pewno dobrze? Zastanówmy się. Gdy na siłę staramy się coś ukryć, ludzie zaczynają węszyć. Działa tutaj zwykła ludzka ciekawość. Jeśli podejrzewamy, że ktoś coś ukrywa i wiemy, że to jest na pewno coś ważnego, coś super tajnego, to tym bardziej chcemy tą tajemnicę odkryć, prawda? Zaczynają się wokół tej sprawy kręcić ludzie. Wokół tej sprawy zaczynają kręcić się różni ludzie, starają się dociec prawdy. Powstają teorie spiskowe. Ludzie zaczynają szpiegować, żeby dowiedzieć się, co ten ktoś chce ukryć, czemu chce to ukryć, czy to naprawdę jest aż taka ważna informacja. Wszyscy chcą się tego wtedy dowiedzieć, żeby wyszło to na światło dzienne. Takie sprawy jak na przykład zabójstwo Kennedy'ego, strefa 51, Roswell, to są tajemnice. Rząd oczywiście ma na to różne wytłumaczenia i tak dalej, ale powiedzmy sobie szczerze, ludzie, ponieważ ich wyjaśnienia zawsze mają w sobie jakieś luki. Są ludzie, którzy twierdzą inaczej. Twierdzą, że rząd kłamie. I mimo tego, że możemy sądzić, że no to jest głupie, że te teorie spiskowe i tak dalej, ale powiedzmy sobie szczerze, ludzie zaczynają szukać wokół tego, zaczynają dążyć prawdy. Ponieważ mimo, że niby zostało to wszystko wyjaśnione, to jednak weźmy na przykład dla przykładu taką strefę 51. No ludzie myślą, że tam trzymają kosmitów czy jakąś inną pozaziemską technologię. Co mogliby zrobić? No mogliby na przykład zrobić wycieczkę, wziąć tych wszystkich ludzi, którzy specjalizują się w teoriach spiskowych, oprowadzić ich po bazie, po wszystkich zakątkach, żeby ich uspokoić. Ale oczywiście tego nie robią. Nie, mówią, że po prostu nie ma kosmitów i tyle. Ale czy wpuszczą kogoś do strefy 51? No nie wpuszczą. Oczywiście wiadomo, czemu tego nie zrobią, ponieważ to jest baza wojskowa i nie każdy tam może wejść. Ale ponieważ nie wyjaśniają wszystkiego, nie chcą pokazać, co mają w środku, to ludzie właśnie zaczynają myśleć. I tajemnica, którą rząd chciałby ukryć w strefie 51, staje się głównym tematem rozmów i jest na ustach wszystkich ludzi, którzy się tym sprawą interesują. Czyli to właśnie działa, nie wiem jak to nazwać, taka odwrotność, że im bardziej staramy się coś ukryć, tym bardziej ktoś chce się tego dowiedzieć. I teraz wracamy do głównego pytania. Jak w dzisiejszych czasach najlepiej ukryć jakąś informację, jakąś prawdę? Ano, skoro jeśli coś staramy się ukryć, to ktoś chce się tego bardzo dowiedzieć i zaczyna wokół tego niuchać, to jeśli chcemy najlepiej ukryć informację, to powinniśmy ją rozpowszechnić. Dokładnie. Jeśli chcemy coś ukryć, musimy to odkryć. Taka odwrotna psychologia. A najlepiej to jeszcze zrobić w dzisiejszych czasach mamy o tyle łatwiej, że mamy coś takiego jak internet, Photoshop, fotomontaże, filmy, książki, fantastyka, fantastyka, właśnie, fantastyka. Najlepsze narzędzie do ukrycia czegoś. Kiedyś ta fantastyka nie była taka popularna. Jak coś było dziwne, no to ludzie nie myśleli od razu, że aha, że ktoś sobie napisał książkę albo że to jakiś fotomontaż, Photoshop i tak dalej. Kiedyś wtedy bardziej można to było uznać za prawdę. Dzisiaj, w dobie właśnie powszechnych fotomontaży, powszechnej fantastyki, książek fantastycznych, gier fantasy, cosplayów, informacje bardzo łatwo jest ukryć, wcale jej nie ukrywając. Tutaj chciałbym przytoczyć taki przykład pracę Howarda Phillipsa Lovecrafta. Lovecraft jest pisarzem, który napisał serię opowiadań, w których mówi o przedwiecznych bogach, którzy żyją na ziemi i żyją w ukryciu. Potrafią manipulować ludźmi, pochodzą z innego wymiaru. No, długo można by o tym rozmawiać, ale no w każdym bądź razie książki są napisane w taki sposób, że czytający ma wrażenie, że to jest prawda, że to jest sprawozdanie z jakiegoś sprawozdanie jakiegoś odkrywcy, czy kogoś, kto faktycznie tych przedwiecznych widział i później przelał to na papier. Gdyby taka książka powstała wiele lat temu, ludzie mogliby pomyśleć, że to jest prawda. Ale dzisiaj, w dobie fantastyki, wszyscy wiedzą, że to jest fantastyka, że sobie to tylko wymyślił. Nawet, o ile z tego co pamiętam, przed śmiercią wyznał, iż wszystko to wymyślił. Ale teraz uwaga. Wyobraźmy sobie hipotetycznie, że tacy przedwieczni naprawdę istnieją. I Lovecraft faktycznie ich poznał, albo przynajmniej poznał ludzi, którzy poznali przedwiecznych.
Ukrył informację, rozpowszechniając ją w formie książki. Ponieważ wyobraźmy sobie, że taki Lovecraft i ci inni ludzie, którzy widzieli przedwiecznych, faktycznie by to ukrywali i tak dalej, chcieliby ukryć istnienie tych przedwiecznych. No nie da się ukryć, zwłaszcza w dobie internetu i globalizacji, gdzie po prostu strasznie ciężko ukryć jakąś informację. Ktoś z otoczenia Lovecrafta albo tych innych osób zauważyłoby dziwne zachowanie albo coś związanego z przedwiecznymi, jakieś zaburzenia fizyki i tak dalej. Zaczęliby drążyć, inni zaczęliby drążyć, dziennikarze, internet, wszystko, fotografowie i w końcu prawda wyszłaby na jaw, prawda? A teraz, co się stało, że Lovecraft wydał książkę? Wszyscy z góry założyli, znaczy zakładają, że skoro to jest książka, książka fantasy, to przedwieczni nie istnieją. I nawet zakładając, że przedwieczni są prawdziwi, to przez to, że została wydana o nich książka, to jeśli ktoś, powiedzmy, zauważyłby na przykład takiego Cthulhu gdzieś czy coś, to sobie mógł pomyśleć, że to jest jakiś film, zdjęcie przerobione, cosplayer w kostiumie. No powiedzmy sobie szczerze, nikt by w to nie uwierzył. I to jest właśnie najlepszy sposób, jak ukryć informację. Rozpowszechniając ją w internecie, w formie książki albo filmu. Ponieważ nikt wtedy w nią nie uwierzy, nawet jeśli jest prawdziwa. Rozumiecie? Ukrycie informacji w nieukrywaniu jej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. To jest bardzo ciekawe. Podałem tutaj Lovecrafta jako przykład, ale takich przykładów jest no, mnóstwo innych. No, mam nadzieję, że to, co wam powiedziałem, myślę, że przekazałem, o co mi chodziło w tym filmie. Jeśli jest jakaś informacja, którą chciałbyś ukryć, umieść ją w internecie. Nikt ci w nią nie uwierzy. Nikt nie uzna, że to prawda, bo jest w internecie. Czajcie? No. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzięki, że mnie oglądaliście. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.